Sprzeczne, to znaczy w opozycji do społeczeństwa. I teraz powstaje taki, takie zagadnienie prawne, konstytucyjne, że w zasadzie nie można rozliczyć tych działań, nie można, dlaczego nie można było po, po, postawić, tak e, wielokrotnie powstawał taki problem, żeby postawić pod Trybunał Stanu ministra Ziobro czy innych członków rządu. No dlatego, że ta konstytucja nie ma e, ugruntowania w systemie prawa. To znaczy została przyjęta przez mniejszość referendalną, czyli nie było kworum społeczeństwa, to znaczy pięćdziesiąt procent. Artykuł dziewiąty ustawy referendalnej z dziewięćdziesiątego piątego roku dość jednoznacznie precyzuje, precyzyjnie wskazuje przesłankę ważności referendum. I orzeczenie Sądu Najwyższego z piętnastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku formułuje wyrok o ważności referendum w opozycji do tej ustawy, którą powinien stosować.
Przyjaciela.
O, a, e, chwila, chwila. E, dajcie mi rozpakować w głowie tę zagadkę. Hmm. Uważam!